Golden Retrievery to jedna z najbardziej ukochanych i popularnych ras psów na całym świecie, znana ze swojej inteligencji, przyjaznego zachowania i majestatycznego wyglądu. Jednak za ich charyzmatycznym spojrzeniem i złocistą sierścią kryje się świat ciekawostek i zaskakujących faktów, o których wielu miłośników nie ma pojęcia. Choć często kojarzone są z radosnymi domami i zabawami w ogrodzie, Golden Retrievery mają fascynującą historię, unikalne cechy oraz zdolności, które wykraczają daleko poza nasze wyobrażenia. Nie przegap żadnej nowości. Jeśli kochasz niesamowite treści jak ta i chcesz być na bieżąco z ciekawostkami, poradami i ekskluzywnymi informacjami, zapisz się już teraz. To szybkie, darmowe i gwarantuję, że nic cię nie ominie. Kliknij przycisk subskrybuj i dołącz do naszej społeczności. Od ich początków w szkockich wyżynach, po występy w filmach, programach telewizyjnych, a nawet jako psy pomocnicze, te psy mają historię, która łączy piękno, użyteczność i towarzyskość. Czy wiesz, że rasa ta została stworzona specjalnie do aportowania ptactwa wodnego podczas polowań? Albo że mają naturalne predyspozycje do pływania dzięki błoniastym łapom? Co więcej, lojalność i empatia Golden Retrieverów sprawiają, że są one idealnym wyborem do terapii z udziałem zwierząt oraz pracy z osobami o specjalnych potrzebach. W tym zestawieniu przedstawimy dziesięć faktów, które obejmują zarówno cechy fizyczne, jak i ciekawostki historyczne, behawioralne i genetyczne, odkrywając mało znane, ale imponujące aspekty tej niezwykłej rasy. Przygotuj się na odkrycie szczegółów, które mogą Cię zaskoczyć, nawet jeśli już jesteś wielkim fanem Golden Retrieverów. W końcu te psy to nie tylko uroczy towarzysze, to prawdziwe gwiazdy w świecie psów z historiami wartymi opowiedzenia. Golden Retrievery zajmują szczególne miejsce w sercach milionów ludzi na całym świecie. Ich łagodne usposobienie, niezwykła inteligencja i niepowtarzalne piękno czynią je jedną z najbardziej ukochanych ras. Jednak mimo ich popularności wiele fascynujących aspektów dotyczących tych psów pozostaje niezauważonych. Przygotuj się na odkrycie zaskakujących ciekawostek, które sprawią, że będziesz podziwiać te niesamowite czworonogi jeszcze bardziej. Pierwsze szlachetne pochodzenie Golden Retrieverów. Golden Retrievery zostały wyhodowane w dziewiętnastym wieku na szkockich wyżynach przez arystokratę Dudleya Marjoribanksa, znanego jako Lord Tweedmouth. Chciał stworzyć idealnego psa do polowań, który wyróżniałby się wyjątkowymi umiejętnościami pływackimi i łagodnym temperamentem.
Krzyżując retrievery o falistej sierści z Tidewater Spanielami, obecnie wymarłymi, oraz innymi rasami, osiągnął swój cel, Golden Retrievera, którego znamy dzisiaj. Drugie, naturalni mistrzowie pływania. Czy wiesz, że Golden Retrievery są urodzonymi pływakami? Ich łapy mają błony między palcami, co pomaga im pływać z dużą sprawnością. Ponadto ich muskularna budowa ciała i miłość do wody czynią je idealnymi do aportowania ptactwa wodnego podczas polowań, umiejętność, która wciąż jest obecna u wielu przedstawicieli tej rasy. Trzecie, wzorcowe psy terapeutyczne i asystujące. Dzięki swojej empatii i inteligencji, Golden Retrievery są często wybierane jako psy asystujące dla osób z niepełnosprawnościami fizycznymi, autyzmem, a nawet do wykrywania chorób. Doskonale sprawdzają się również jako psy terapeutyczne, pomagając redukować stres i niepokój w szpitalach, domach opieki czy szkołach. Czwarte, niewyczerpana energia, ale zrównoważony temperament. Mimo spokojnego wyglądu, Golden Retrievery są niezwykle energiczne. Uwielbiają bawić się, biegać i uczyć się nowych komend. Jednak tym, co je wyróżnia, jest zdolność do równoważenia tej energii z łagodnym i spokojnym temperamentem, szczególnie w sytuacjach wymagających cierpliwości, takich jak kontakt z dziećmi czy osobami starszymi. Piąte, gadatliwa rasa. Golden Retrievery są znane z tego, że uwielbiają rozmawiać. Wydają różne dźwięki, aby zwrócić na siebie uwagę lub wyrazić radość. Nie musisz się jednak martwić, nie są głośne. Te dźwięki są zwykle delikatne i przypominają rozmowę, co czyni je jeszcze bardziej uroczymi. Szóste, jedna z najinteligentniejszych ras na świecie. Jeśli uważasz, że twój Golden Retriever szybko uczy się sztuczek, masz rację. Należą one do najinteligentniejszych ras psów, zajmując czwarte miejsce w rankingu inteligencji psów autorstwa Stanleya Courine. Oznacza to, że są w stanie nauczyć się nowych komend w mniej niż pięć powtórzeń i zazwyczaj wykonują je na polecenie. Siódme, nieskończony apetyt. Golden Retrievery mają nieposkromiony apetyt, więc trzeba uważać na ich dietę. Uwielbiają jeść i często nie wiedzą, kiedy przestać. Dlatego zrównoważona dieta i kontrolowanie porcji są kluczowe, aby uniknąć problemów, takich jak otyłość, która może wpłynąć na ich zdrowie i długość życia. Ósme, kolor sierści mówi więcej, niż myślisz. Chociaż wszystkie Golden Retrievery są złote, odcień ich sierści może się różnić od jasnokremowego po intensywnie złoty. Co ciekawe, te różnice to nie tylko kwestia estetyki, często odzwierciedlają one genetyczne pochodzenie rasy.
Retrievery amerykańskie mają zwykle bardziej złote odcienie, podczas gdy brytyjskie często charakteryzują się jaśniejszym umaszczeniem. Dziewiąte Golden Retrievery w świecie rozrywki. Jeśli widziałeś film lub reklamę z psem, istnieje duża szansa, że był to Golden Retriever. Ta rasa jest popularnym wyborem w branży rozrywkowej dzięki fotogenicznemu wyglądowi i łatwości w szkoleniu. Wśród najbardziej znanych są Buddy z serii filmów Bud, Pies Przyjaciel oraz Shadow z niezwykłej podróży. Dziesiąte lojalność i bezwarunkowa miłość. Na koniec coś, co wie każdy opiekun Golden Retrievera, te psy są niezwykle lojalne. Nawiązują głębokie więzi ze swoimi rodzinami i zawsze są gotowe, by oferować miłość oraz wsparcie bez żadnych warunków. Niezależnie od tego, czy jest to radosny dzień, czy trudny moment, Golden Retriever będzie u twojego boku, machając ogonem i oferując pocieszenie. Poznanie tych niesamowitych psów pozwala lepiej zrozumieć, co czyni je tak wyjątkowymi. Od ich historii po naturalne zdolności i cechy charakteru, każdy szczegół potwierdza, dlaczego są one tak uwielbiane. Jeśli kochasz Golden Retrievery lub zastanawiasz się nad ich adopcją, masz teraz jeszcze więcej powodów, by je podziwiać. I nie zapomnij, aby otrzymywać więcej niesamowitych treści takich jak ta, zasubskrybuj teraz. Dzięki temu będziesz na bieżąco ze wszystkimi ciekawostkami, poradami i wzruszającymi historiami o tych oraz innych wspaniałych psach. Golden Retrievery to coś więcej niż tylko piękne i przyjazne psy. Kryje się w nich fascynująca historia, imponujące zdolności i unikalna więź z ludźmi, które czynią je jedną z najbardziej wyjątkowych ras na świecie. Każdy fakt przedstawiony tutaj przypomina, że ci czworonożni towarzysze zajmują tak ważne miejsce w naszym życiu. Czy to dzięki swojej inteligencji, lojalności, czy bezwarunkowej miłości, Golden Retrievery wciąż zachwycają i zaskakują, udowadniając, że są czymś więcej niż tylko zwierzętami domowymi, są prawdziwymi członkami rodziny. Więc jeśli już jesteś ich fanem lub zastanawiasz się nad wprowadzeniem Golden Retrievera do swojego życia, wiedz, że czeka cię wiele niezapomnianych chwil u boku jednego z najbardziej niezwykłych przyjaciół, jakich możesz mieć. Pamiętaj, aby podzielić się tą treścią z innymi miłośnikami psów i zasubskrybować, aby nadal odkrywać więcej ciekawostek i niesamowitych porad o psim świecie.